Hej, mamo.
Cześć, kochanie.
O, widzę, że załapałam się na obiad.
Tak, zapraszam. Miałam dzisiaj wielką ochotę na tę pyszną sałatkę z naszej ulubionej restauracji. Więc ją zamówiłam z darmowym dowozem do domu, proszę.
O, a zamawiałaś przez tę aplikację w telefonie, którą ci polecałam?
Tak. Czasami robię to też przez stronę, jak już oczywiście sprawdzę, czy jest bezpieczna. Ech, wybrałam naszą sałatkę ulubioną, dodałam do wirtualnego koszyka i voilà.
No, dobrze, a jak zapłaciłaś?
Też przez aplikację, wiesz, tę z mojego banku. Robię to już od ponad roku i naprawdę jestem zadowolona. Lubię tak płacić, bo to jest szybkie, łatwe, a co najważniejsze bezpieczne. Za każdym razem muszę się zalogować i wpisać specjalny kod PIN. Hmm? Wiesz, dzięki aplikacji wiem, ile wydałam. <laughs> A gdybym zgubiła kartę płatniczą lub ktoś by mi ją ukradł, uu, mogę ją od razu zablokować.
No, imponujesz mi.
Hmm?
Ach, chyba wezmę z ciebie przykład, jutro też coś zamówię zamiast gotować. Przynajmniej będę miała trochę więcej czasu, żeby podejść do urzędu, złożyć wniosek o ten dowód osobisty.
To ty jeszcze nie wymieniłaś dowodu? Małgosiu, nie możesz cały czas chodzić ze starym dowodem osobistym. No dobrze, zjedzmy i załatwimy to od razu. Pokażę ci, jak założyć profil zaufany i załatwić nowy dowód osobisty przez internet w pięć minut, córeńko. Tyle codziennych spraw możemy załatwić przez internet łatwo i bezpiecznie. Was też do tego zachęcam. Smacznego!